Okej, a spróbujmy jeszcze się zmierzyć z tą sytuacją, że front gdzieś, znaczy front, no wojsko na, na, przemieszcza się w stronę miasta, w którym mieszkam. I teraz yy, w którą stronę ja mam uciekać? Czy ja muszę mieć...
No na pewno przeciwną do kierunku frontu.
Tak. Tak, ale czy ja mam mieć przygotowane jakieś miejsce ucieczki? Tutaj troszkę tego to poruszyłeś. Co to ma być yy, za miejsce? Gdzie, w jaki sposób ja mam je znaleźć? Takie miejsce ucie- ucieczkowe. Czy jak, jak to tutaj mogłoby wyglądać? I jakim środkiem transportu uciekać? Bo to też jest taki dylemat, który wyniknął na Ukrainie, gdzie nagle wszyscy uciekali y, samochodami, autostradą i stali. I pytanie, jak to powinno wyglądać.
No właśnie, na pewno unikamy takich miejsc jak autostrada. Dlaczego? Po pierwsze, wszyscy wybiorą na pewno autostrady, więc one szybko się zakorkują.
Mhm.
Poza tym z autostrady ciężko zjechać, więc jest tutaj problem. Lepiej wybierać boczne drogi. Po pierwsze, one raczej się nie zakorkują, po drugie są no, bezpieczniejsze. Jest też takie boczne drogi na pewno nie będą celem ataku. Autostrada może być ewentualnie celem ataku chociażby lotnictwa przeciwnika, więc raczej unikałbym autostrad. Po autostradach też mogą zresztą poruszać się wojska przeciwnika, bo to są najszybsze drogi. Więc raczej boczne drogi. Czy brałbym samochód? Jak najbardziej, tak? Samochód jest najszybszym środkiem lokomocji, więc nie widzę tutaj powodów, dlaczego by nie skorzystać z własnego samochodu, który może być przy okazji też naszym schronieniem, jeśli gdzieś tam się zatrzymamy. Więc wybrałbym zdecydowanie samochód i tutaj warto też mieć takie dobre nawyki, czyli jak tankujemy samochód, to jednak zawsze do pełna, mimo tych cen paliw. Warto też mieć gdzieś tam w garażu jakiś zawsze jeden chociaż karnister napełniony, napełniony paliwem do naszego samochodu. W razie czego bierzemy go ze sobą i na pewno to zwiększy zasięg naszego samochodu, jeśli stacje benzynowe będą nieczynne.
Samochód to jest jedna z takich możliwości, ale na pewno mamy jeszcze tą możliwość, żeby tutaj, jeżeli ktoś ma rowery i na przykład bagażnik do roweru, to może śmiało te rowery przypiąć, bo to też jest jakby druga wersja.
Jak najbardziej. Jeśli zdecydujemy się na rower, to bierzmy rower, tak? Zawsze to lepiej, lepiej jechać niż iść mimo wszystko, tak? No bo to chodzi o zasięg tego, ten dystans, jaki możemy przebyć, przejechać, żeby się ewakuować. Także jeśli mamy jakieś inne środki lokomocji, nie wiem, skuter, rower, jak najbardziej możemy to też wykorzystać. Hulajnogę elektryczną nawet, prawda?
Okay.
Wszystko.
Jeżeli mówimy już o samochodzie, bo tak tutaj w tym kontekście działamy teraz, to chciałbym jeszcze Cię zapytać, czy jest coś takiego, co trzeba mieć zawsze w samochodzie według Ciebie w takiej sytuacji awaryjnej? Czego nie powinniśmy z niego wyjmować? Może tutaj można nawet pokazać.
No to jest w ogóle fajny temat, co warto ze sobą mieć. Przechodzimy tutaj trochę do tego sprzętu, ale ten E D C, E D C, czyli Everyday Carry, jak niektórzy nazywają, ekwipunek dźwigany codziennie, mhm. czyli coś, co zawsze jest przy nas i możemy to wykorzystać w sytuacji survivalowej, w sytuacji zagrożenia i, i mamy to zawsze ze sobą.
W samochodzie na pewno to jest apteczka. Ona zawsze się może przydać. No, prawo wymaga od nas, żeby też była kamizelka odblaskowa i warto mieć tych kamizelek tak naprawdę tyle, ile mamy miejsc w samochodzie. Warto mieć jakiś koc albo kilka kocy, tak, gdyby coś się miało wydarzyć, jakąś składaną saperkę, gdyby samochód nam się zakopał, jakiś zestaw naprawczy, klucze, tak, żeby można było chociażby koło, koło wymienić, zestaw naprawczy do koła, czy w ogóle koło zapasowe. Od czasu do czasu je napompować, wyciągnąć, sprawdzić, czy ono jest sprawne. To są takie podstawy, ale oprócz tego kwestia nawigacji. My jesteśmy bardzo przyzwyczajeni, wręcz uzależnieni od nawigacji znanych, znanych firm. Natomiast musimy sobie zdawać sprawę z tego, że podczas konfliktu zbrojnego G P S może po prostu nie działać. I co wtedy? Więc warto by było mieć chociażby mapę samochodową kraju w samochodzie i potrafić z niej skorzystać, czyli warto co jakiś czas wyłączyć jednak telefon, spróbować ponawigować chociażby po naszej najbliższej okolicy, tylko przy użyciu typowej mapy samochodowej. Poprosić o to też, też żonę, no bo tak naprawdę, ja mówię to z perspektywy mężczyzny, przecież ja bym nie ewakuował się, tylko robiłaby to żona, więc żeby ona też potrafiła to zrobić, co dla niektórych może być rzeczywiście problemem, taka orientacja się w terenie. Możemy to oczywiście zrobić w formie zabawy, tak? Wziąć też, zaangażować w to dzieci, zrobić kiedyś weekend wycieczkę, jako takie zadanie właśnie też dać mapę dzieciom, żeby próbowały nawigować. Myślę, że to dla nich byłaby też fajna zabawa, ale też bardzo mądra nauka w razie zagrożenia i, i ewakuacji. No i w ogóle zastanowić się, jakimi drogami w ogóle się ewakuować, tak? Nawet na mapie sobie tam delikatnie zaznaczyć, które, które drogi ewakuacji byłyby dla nas dobre, przez jakie miejscowości jechać, żeby dostać się najdalej na zachód bądź najdalej na wschód, w zależności od tego, gdzie ta linia frontu by była.